Dobra, zaczynamy na pół poważnie. Wjeżdżamy do restauracji Belvedere w centrum Łazienek. In theaters soon. Jestem! <laughs> Boże, No i już, kochani, oprowadzę was po naszym pięknym apartamencie. To jest piękna Kasia, to jest piękny salon, to jest widok z okna. Tutaj będę spał, tam będę się oglądał. E, tutaj zrobię siku. No, a tutaj też. Tam się wykąpię. No i pięknie to wygląda, co? Dobra, idziemy jeść. Wow! Wylądowałem w Warszawie, wróciłem ze sklepu i pozwólcie, że pokażę wam swój pyszny, zdrowy obiad. Dobre, co? Dobre, co? A jak wlazłem do Kasi po klucze do mieszkania, do krowarzywa, do wegańskiego burgera i trzymałem te kabanosy w rękach, yy, to ludzie się patrzyli na mnie jak spod byka. Wychodzimy. Jestem gotowy na występ.
Piwo? O, jakie najlepsze.
Haha. Marszałek. Dobra, gdzieś tutaj ten występ, podobno. Kasia? Ja pierdyszę, gdzie ta Kasia nas prowadzi? Występuję dzisiaj w lesie.
No. Dobra. Zaczynamy na pół poważnie. Wjeżdżamy do restauracji Belvedere w centrum Łazienek. In theaters soon. Podoba mi się to. Dobry wieczór Państwu, albo dzień dobry, zapraszam do środka. Antek. Ty przodem. Pokazówa jakaś będzie. No. A już się zaczęło wszystko?
Nie, jeszcze gości nie ma.
No i elegancko, dobra, to się tam ogarniemy za tym parawanem. Dziękuję bardzo. Wow. To jest ładnie. Jezus Maria.
Za tym parawan, proszę bardzo.
Elegancko. <laughs> A dzisiaj moja garderoba wygląda tak. Ale światowo, co? Dobra, słuchajcie, że mnie kochany piękny vlogu, ja się nie odnajduję zupełnie w tej sytuacji. Jesteśmy w... Co? Dobra. Jesteśmy w tak cudownym miejscu. Pani gra na harfie. Co ja tu w ogóle robię? Ja na ulicy powinienem występować. Wow. Ale jazda. Dzień dobry. You gonna see my show, sir? Yes, thanks. Excellent. Good. Uh, no dobra. Pan tam z tyłu będzie widział? Będę widział. A? No zobaczymy. Dzień dobry Państwu. Good evening, ladies and gentlemen. Uh, it's a bit backwards because I always start with this show and then do up close magic. So basically, you know what I'm go- what I'm gonna do. I'm a magician here tonight and I'm gonna magic for you. Okay? Uh, muza może być up, może być down. Uh, thank you very much. Wspaniale. That's my backstage. Thank you, thank you. Cześć, kochani, witam was, wracamy. Jak widzicie, jak wracamy, to już niestety sam muszę ciągnąć swoją walizkę i głośnik już mój menadżer tego za mnie nie zrobi. Wracamy do domu. Jezu, jak tam było pięknie. Zresztą widzieliście, to było tak przepiękne miejsce, że czułem, że nie zasługuję na to, żeby tam być. Ale delektowałem się każdą chwilą, każdym kęsem tego pięknego posiłku, pięknego deseru. I mimo, że teraz jakoś nie czuję się fantastycznie żołądkowo, to wiem, że pyknę zaraz dwie krople Iberogastu i będzie super. I że to dokładnie, Jezu, Zobaczcie, zresztą właśnie, zobaczcie, widzicie, dokąd mnie, nas ta magia zaprowadziła. Jeszcze trzy tygodnie temu występowałem na ulicy i dalej będę występował na ulicy, bo to kocham. Ale jesteśmy teraz w takim miejscu, w najpiękniejszej, ty, ja tego chyba tutaj nie... W najpiękniejszej restauracji w Warszawie. Występuję dla <laughs> komisji K D P W, komisji, czekaj, kra, kra, o, <laughs> komisji dla Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych, czyli wyżej już się nie da, dla fantastycznych ludzi z całego świata, którzy się tu zjechali i podobała im się moja magia, podobało im się moje show, więc czego, czego chcieć więcej? Jezu, jak było wspaniale. Ścieżką rowerową idziemy? Tam mieszkamy, no to nie idziemy ścieżką. Jezu, jak było wspaniale. Bardzo, bardzo, bardzo jestem wdzięczny życiu, światu, magii, że mnie doprowadziła do tego miejsca i tylko i wyłącznie ciężka praca, <laughs> ciężka praca, dużo szczęścia, fantastyczni ludzie wokół mnie, którzy mają mnie teraz w pompie i gadają przez telefon. O, Kasia się obudziła. Dzięki Jezu, dzięki nam wszystkim, dzięki wam wszystkim, to się wszystko tutaj dzieje. Jezu, przechodzimy na czerwonym, więc się muszę trochę skupić. Bardzo jestem wdzięczny za to przeżycie, za to miejsce, za tę imprezę. Klienci też byli bardzo zadowoleni, więc wracamy do domu. Do zobaczenia, kochani. Cześć!